Witam Państwa w kolejnym programie z cyklu Cztery Oczy. Dzisiaj naszym gościem jest poseł Tomasz Nowak. Dzień dobry, panie pośle.
Witam panią, witam państwa.
Panie pośle, niedawna wizyta prezesa Jarosława Kaczyńskiego w Koninie. Jak sam pan prezes przyznał, ostatni raz był tutaj w naszym regionie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, czyli dość dawno temu. Jakby pan podsumował to spotkanie z wyborcami, z elektoratem PiSu, bo to było spotkanie było na zaproszenia. Czy prezes powiedział coś ważnego dla naszego regionu, coś, co mogło uspokoić mieszkańców naszego regionu i, i wyborców?
Prezes był w dwa tysiące piętnastym roku, był pod P A K, Z T P A K, stanął tam na podeściku i powiedział, że on wszystko może. I on zrobi wszystko, ażeby ta elektrownia pracowała jak najdłużej i na pełnej mocy. A wczoraj usłyszeliśmy, że prezes to tak naprawdę nic nie może, że to przedsiębiorca prywatny, a jeśli przedsiębiorca prywatny, to oni się tym nie zajmują. To z tego wynika, że państwo, że rząd polski zajmuje się tylko pracownikami spółek Skarbu Państwa, a emerytury, a program kompensacyjny, a transformacja, a wydobywanie węgla tu u nas i spalanie jego na rzecz energii w Polsce, jego nie interesuje i rządu nie interesuje. No to groza. To, co było wczoraj, to był przejaw niekompetencji, przejaw pewnej arogancji i myślenia, że można wszystko powiedzieć, a właściwie niczego nie powiedzieć na spotkaniu w regionie, który potrzebuje określonych środków, chociażby ze sprawiedliwej transformacji, a widzimy, jak te pieniądze spływają, bowiem stosunek Unii Europejskiej do rządu PiS i PiSu do Unii Europejskiej jest taki, jaki jest. No, to wszystko pokazuje, że, że prezes i był, nasz region potraktował w sposób arogancki i, i naprawdę nasz region w tym momencie powinien się do PiSu odwrócić plecami, bo prezes odwrócił się do nas plecami. Na tym spotkaniu nie było nic o wizji rozwoju Wielkopolski Wschodniej, o tym, co chce rząd dać Wielkopolsce Wschodniej, bowiem my od dwa tysiące osiemnastego roku domagamy się jednego. Traktowania nas tak jak Śląska, programu kompensacyjnego, rządowego programu kompensacyjnego dla Wielkopolski Wschodniej, takiego programu, jaki jest dla Śląska, czyli emerytury górnicze, emerytury pomostowe, pakiet socjalny, a z tego wynika, że to, to, to nic nie będzie. Przecież nasi związkowcy przygotowali projekt ustawy. Zbierają sto tysięcy podpisów, a mówię, że tylko piętnastu posłów by wystarczyło i ustawa by się znalazła w Sejmie. Ale tego nie ma i nie ma woli politycznej. Jak nie ma woli politycznej, to prezes sobie myśli, że on w Koninie może powiedzieć wszystko, a właściwie niczego, wyjechać i będzie miał tutaj poparcie w regionie. Uważam, że ta wczorajsza wizyta jest przeciwskuteczna dla rządu PiSu.
Czego pan oczekiwał po tej wizycie w Koninie?
Oczekiwałem, że tak jak i premier Morawiecki, kiedy przyjeżdżał, że przyjeżdża się do określonego regionu, rozpoznaje się problemy tego regionu, bo się rządzi. A jeśli się rządzi, to trzeba powiedzieć wyborcom z tego regionu, jak jego problemy zostaną rozwiązane. Tymczasem nie było nic na temat naszego regionu, ale także nie było na temat problemów ogólnopolskich. Nie było nic o inflacji, nie było nic o braku węgla, nie było nic o karach, które płacimy w Unii Europejskiej. Natomiast prez, premier, prezes cały czas utyskiwał, że no z tymi sądami to, to jest tak jak jest, no, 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 siedem lat rządzą i jest tak jak jest, że ze służbą zdrowia no jest tak jak jest, siedem lat rządzą i jest tak jak jest. No to miało się takie wrażenie, że oni nie rządzili i przyjechał prezes i powiedział, że wszystko, wszystko zmieni. Yy, więcej było o Piastach niż o naszym regionie i problemach, rzeczywistych problemach Polaków.
Ale prezes Kaczyński nie był kąśliwy jakoś specjalnie, jeśli chodzi o opozycję, bo jeżeli dobrze słyszałam, to chyba tylko raz padło nazwisko Tusk.
<laughs> No tak, ale prezes zasugerował, że on jest demokratą, bo gdyby on był autorytarny, to tak naprawdę wszystkie te partie chyba by, były w berezie kartuskiej, tak jak przed wojną, ponieważ on powiedział, że no demokracja polega na tym, że w tej chwili partie opozycyjne w ogóle mogą być, bo już są takie metody, które można by zastosować, żeby tych partii nie było. No tak to wybrzmiewało w tym wystąpieniu. Naprawdę, naprawdę idziemy z tym rządem, z tym prezesem na ścianę. To, to, co się dzieje w Unii Europejskiej, to, co się dzieje w obliczu wojny i te teksty, więcej było na nie wobec Unii Europejskiej, na nie wobec Niemiec, niż o Putinie. No to, to też jest symptomatyczne.
Prezes Kaczyński wspomniał również o lekarzach, że zarabiają zbyt dużo, bo pracują w sektorze publicznym i w działalności prywatnej. Powoływał się tutaj na system niemiecki, w którym tylko w wyjątkowych sytuacjach lekarz, który pracuje w publicznej służbie zdrowia, może pracować również w gabinecie prywatnym. Co pan powie o takim rozwiązaniu? Czy to jest dobre u nas w kraju?
Problem polega na tym, że mamy za mało specjalistów. I jeśli my y, zrobimy, a uważam, że tak powinno być, ale jeśli to zrobimy, to będzie oznaczało, że y, nie będzie tych lekarzy w innej placówce, albo nie będzie w przychodni, albo nie będzie w gabinecie prywatnym. Co może z kolei skutkować tym, że niestety ta, ten dostęp do lekarzy specjalistów będzie no, jeszcze bardziej ograniczony, a on już jest w tej chwili katastrofalny. Ja właśnie przygotowuję w tej chwili interpelację, żeby sprawdzić, ile wynosi średnia oczekiwania do danych specjalizacji. Niestety jest ona olbrzymia. I to, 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 to też wymaga naprawy. I po siedmiu latach ich rządów no, jesteśmy w punkcie wyjścia.
Kiedy prezes wyjeżdżał już z Konina, został bardzo brzydko pożegnany wręcz wulgaryzmami. Czy uważa pan, że to tak powinno wyglądać?
Ja wiem jedno, że polityka to też są emocje. I te emocje w kraju przybierają w tej chwili bardzo mocny, mocny, często właśnie no taki nie, nie, niezgodny z regułami języka obrót. To jest bardzo niebezpieczne, ponieważ eskalacja w kraju jest olbrzymia. Ja przypominam, że w tej chwili na przykład szczujnia, jaką jest niestety telewizja publiczna, która atakuje Tuska na okrągło, na okrągło, to jest po prostu przekracza wszystkie granice. I stąd rodzi się agresja z drugiej strony, bo jeśli się chce tak zdyskredytować opozycję, zresztą to robi też premier z mównicy sejmowej, odżegnując nas od prawa do, do polskości, do patriotyzmu, wskazując, że jesteśmy jakimiś tam sługami niemieckimi, no to jest po prostu w naszym elektoracie, w końcu my jesteśmy przedstawicielami też określonego społeczeństwa, części społeczeństwa, które myśli inaczej. W naszym elektoracie narasta frustracja. No nie można tak traktować Polaków i ich przeciwko sobie właśnie skierowywać. A to, co robi za przyzwoleniem Jarosława Kaczyńskiego Jarosław Kurski i telewizja publiczna, to jest po prostu właśnie to. To jest niszczenie tkanki społecznej i zgody narodowej.
Czy spodziewacie się jako opozycja, że teraz tych wyjazdów w teren będzie trochę więcej, będą zintensyfikowane wobec ostatnich sondaży, jakie się okazały, gdzie Koalicja Obywatelska miała jeden punkt przewagi nad Prawem i Sprawiedliwością?
Zima, jesień będzie bardzo trudna. Będzie bardzo trudna ze względów obiektywnych. Po prostu będzie kryzys energetyczny, z którym już mamy do czynienia. I To zaklinanie rzeczywistości, które robi w tej chwili PiS na spotkaniach, może nie przetrwać próby czasu, ponieważ w Polsce, jak wiemy, zmiany rządów następowały w wyniku przede wszystkim trudności ekonomicznych, kiedy były nadmierne podwyżki, kiedy wszystko kosztowało zbyt dużo, kiedy nie było właśnie energii, to wtedy rosła w Polakach wielka frustracja, również w elektoracie, który popiera dotychczas, dotychczas rządzących. Więc te, jeśli one nie będą prawdziwe, a one nie są prawdziwe, jeśli nie będzie odpowiedzi na podstawowe pytania nurtujące Polaków, jeśli będzie się przyjeżdżało do regionu i nie będzie się nic o tym regionie mówiło i problemach tego regionu, i jeśli pytania będą z kartki i zadane i publiczność będzie tylko publicznością wybraną pod propagandowy przekaz, to te spotkania będą przeciwskuteczne. Proszę zobaczyć, jak jedzie Donald Tusk. Będzie też w Koninie. To są spotkania naprawdę otwarte. To są spotkania otwarte, na które przychodzi bardzo dużo ludzi i coraz więcej przychodzi ludzi. I tam nie ma żadnej cenzury, tam są trudne pytania i trudne odpowiedzi. Bardzo często trudne odpowiedzi, bo rzeczywistość jest trudna, bo jesteśmy w kryzysie, którego nie było od kilkudziesięciu lat.
Wrócę jeszcze do wspomnianego przeze mnie sondażu. Czy ta przewaga nad Prawem i Sprawiedliwością w Koalicję Obywatelską tchnęła jakąś nadzieję, jakieś, nie wiem, szanse na to, że, że jednak w następnych wyborach parlamentarnych jesteście w stanie wygrać?
Jesteśmy przeświadczeni, że tak się stanie. Jesteśmy przeświadczeni, jeśli nie będzie przy fałszerstwa przy urnie wyborczej, dlatego powołujemy ten taki nadzór, że tak powiem, nad sprawiedliwym przebiegiem tych wyborów. W każdej komisji będą nasi przedstawiciele, całej opozycji myślę, tutaj będziemy dogadani. I nastroje społeczne już takie są. Nastroje społeczne wskazują na tę zmianę i ona nastąpi. Ja nie wiem, czy ten sondaż jest już, utrwali się w następnych sondażach. Być może jeszcze nie. Ale, ale to napięcie w ludziach rośnie, jest coraz większe i ten czas zmiany, ja pamiętam, jak było w dwa tysiące siódmym roku, kiedy, kiedy były wybory, kiedy odsunęliśmy PiS od władzy, wtedy też czułem coraz większą irytację Polaków i takie miałem takie poczucie, które zawsze się przekłada w, nawet w takich spotkaniach z ludźmi, że idzie zmiana i że ta zmiana będzie potrzebna i ona się stanie faktem. I ona się stanie faktem.
Orientacyjnie może Pan naszym widzom zdradzić, kiedy możemy spodziewać się wizyty premiera Tuska w Koninie?
No myślę, że to będzie jesień, wrzesień, październik, tak myślę.
No ale cóż, możemy być zaskoczeni też szybszym przyjazdem albo późniejszym, bowiem premier objeżdża Tusk całą Polskę. Wielkopolskę Wschodnią wiem, że chce odwiedzić i to, i to być może nie raz. I my też z kolei robimy spotkania, ja robię i mobilne biuro pod, poselskie, ale także spotkania, tak jak tutaj w Koninie było ostatnio spotkanie z panią minister Izą Leszczyną i z panią Barbarą Dolniak, byłą wicemarszałek Sejmu. I takich spotkań też będę robił oprócz tego spotkania z Donaldem Tuskiem wrzesień, październik, o ile pandemia nam nie, czy grudzień i tak dalej, o ile pandemia nam nie przeszkodzi.
Przed terminem, jeszcze a propos tych zaproszeń, przed terminem najbliższych wyborów parlamentarnych jeszcze mamy około roku do tego czasu, a już teraz te spotkania są takie zintensyfikowane z mieszkańcami zarówno jednej strony, jak i drugiej. Czy to może zwiastować wcześniejsze wybory?
Nie sądzę. Nie sądzę z tego powodu, że mamy w tej chwili poważny naprawdę kryzys. To, co będzie jesienią, będzie bardzo trudne dla wielu Polaków. Wojna, kryzys, kłopot z zaopatrzeniem, inflacja, to wszystko powoduje, że przeprowadzenie w tym czasie wyborów byłoby przykładem nieodpowiedzialności, ale także byłoby przykładem na to, że rząd PiSu sobie nie radzi.
Inflacja.
A że sobie nie radzi, to jest fakt, ale przyznać to poprzez przedterminowe wybory byłoby od strony marketingowej bardzo pre- dla prezesa trudne.
Dziękuję Państwu. Przypomnę, naszym gościem był poseł Tomasz Nowak. Do zobaczenia w następnym programie.
Do zobaczenia.